Dzień dobry Państwu, Jan Garbacz.
Bartłomiej Szabat.
Zapraszamy na kolejny odcinek magazynu motoryzacyjnego. Dzisiaj będziemy porównywać Hondę Legend trzy i pół V sześć z Mercedesem E dwieście Kompresor. Honda Legend należy do kategorii aut luksusowych, natomiast Mercedes jest zaliczany do segmentu aut klasy wyższej średniej.
Jeżeli natomiast za kryterium tego porównania przyjmiemy ceny obu tych samochodów, okaże się, że stanowić one mogą dla siebie bezpośrednią konkurencję. W cennikach przedstawicielstw obu tych marek ceny plasują się bowiem na poziomie około stu dziewięćdziesięciu tysięcy nowych złotych.
Mercedes od dawna jest synonimem luksusu. Honda na to miano musi jeszcze zapracować. Uznanie najbardziej wymagającej klienteli próbuje więc zdobyć ceną. Za równowartość Mercedesa klasy E z mocnym, bo przeszło stuosiemdziesięciokonnym silnikiem, japoński producent oferuje auto nie dość, że o segment większe, to również mocniejsze i lepiej wyposażone. Czy to wystarczy? Sprawdźmy. Linia japońskiej limuzyny jest bardzo elegancka i konserwatywna. Stylem nawiązuje do najbardziej prestiżowych marek niemieckich. Świadczyć może o tym chociażby chromowana atrapa wlotu powietrza czy biegnące wokół szyb listwy aluminiowe. Również wzór szesnastocalowych felg ze stopów lekkich nawiązuje do tych stosowanych w najdroższych Mercedesach. Bryła Hondy dobrze się prezentuje, nie szokuje i przypuszczalnie jeszcze przez wiele lat uchodzić będzie za atrakcyjną. Współczynnik oporu powietrza wynoszący C X zero przecinek trzydzieści dwie setne wskazuje na to, iż szum z zewnątrz podczas jazdy nie powinien być przykry dla uszu pasażerów. Mercedes, prezentując w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku aktualnie wytwarzaną generację klasy E, podjął śmiałe, wręcz rewolucyjne zmiany w stylistyce swojej limuzyny, przy której poprzednie modele tej marki straciły na atrakcyjności. Dziś, po kilku latach od prezentacji, nawet najbardziej konserwatywni klienci tej firmy wydają się przekonani do nadwozia, które jeszcze niedawno tak szokowało. Okrągłe klosze lamp skrywają reflektory ksenonowe. Ta opcja pozwala cieszyć się znacznie lepszą niż w Hondzie widocznością po zmroku. Oba auta wyposażono zaś w spryskiwacze reflektorów. Nadwozie niemieckiego auta mierzy cztery tysiące osiemset osiemnaście milimetrów, jest więc krótsze od konkurenta z Japonii. Mimo różnic w wymiarach zewnętrznych, naszym zdaniem pasażerowie tylnego rzędu siedzeń mają tu więcej przestrzeni niż w mierzącej cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt milimetrów Hondzie. Rozstaw osi to odpowiednio dwa tysiące osiemset trzydzieści trzy milimetry w Mercedesie i dwa tysiące dziewięćset dziesięć milimetrów w Hondzie.
Czas na ocenę wnętrza. Tablice rozdzielcze obu aut są czytelne. Wewnątrz Honda oferuje kilka opcji z zakresu komfortu, których nie znaleźliśmy w testowanym Mercedesie. Wśród nich wymienić należy skórzaną tapicerkę, a nawet podgrzewane fotele z elektryczną regulacją i pamięcią ustawień. Prawdziwy luksus. Mercedes góruje za to wyposażeniem z zakresu bezpieczeństwa. Posiada aż sześć poduszek powietrznych, w tym te zapobiegające obrażeniom głowy. Window Bags. Honda ma ich tylko dwie. Mercedes oferuje również układ antypoślizgowy A B S, system elektronicznej kontroli trakcji E S P i asystent układu hamulcowego B A S, pozwalający w krytycznym momencie skrócić drogę hamowania. Oba samochody wyposażone są w elektronicznie sterowane urządzenie klimatyzacyjne. W przypadku Mercedesa mamy do czynienia z tak zwaną klimatyzacją dwustrefową. Dzięki niej istnieje możliwość oddzielnej regulacji temperatury dla kierowcy i pasażera. Testowana przez nas Honda oferowała za to elektrycznie sterowany szyberdach. Oba pojazdy wyposażone były w tempomat pozwalający na jazdę ze stałą szybkością. W naszych warunkach to urządzenie jeszcze długo pozostanie raczej fanaberią właściciela niż potrzebnym elementem, jednak na zachodnich autostradach może się sprawdzić. W Hondzie tempomatem sterujemy z kierownicy, natomiast w Mercedesie za pomocą dźwigienki, którą można pomylić z dźwigienką włączającą kierunkowskazy. Bagażniki obu limuzyn są obszerne. W Mercedesie pojemność wynosi aż pięćset dwadzieścia litrów. To więcej o siedemdziesiąt litrów niż w Hondzie. Za to w japońskim samochodzie mamy zmieniarkę płyt C D. Cechą wyróżniającą w tym porównaniu Hondę jest też czterostopniowa automatyczna skrzynia biegów. Jej działanie ocenić należy wysoko. Praca tego mechanizmu jest płynna. Zmiana przełożeń następuje praktycznie niezauważalnie. Zastosowana w Mercedesie manualna skrzynia biegów posiada za to aż sześć przełożeń, a precyzja jej pracy wyznaczać może standardy w swojej klasie. Przejdźmy do jednostek napędowych w porównywanych samochodach. Dwulitrowy czterocylindrowy rzędowy silnik Mercedesa na pierwszy rzut oka wypada wręcz blado na tle widlastego sześciocylindrowca zastosowanego w Hondzie, którego pojemność skokowa wynosi trzy i pół litra. Japoński silnik generuje aż dwieście pięć koni mechanicznych przy pięciu tysiącach dwustu obrotach na minutę. Maksymalny moment obrotowy Honda uzyskuje przy dwóch tysiącach ośmiuset obrotach na minutę i wynosi on dwieście dziewięćdziesiąt siedem niutonometrów.
W Mercedesie moc maksymalna stu osiemdziesięciu sześciu koni mechanicznych rozwijana jest przy pięciu tysiącach trzystu obrotach na minutę, ale za to w kwestii elastyczności silnika Mercedes nie ma się już czego wstydzić. Maksymalny moment obrotowy, jaki generuje silnik niemieckiej limuzyny, to dwieście siedemdziesiąt niutonometrów przy dwóch tysiącach pięciuset obrotów na minutę. W praktyce okazuje się więc, że osiągi obu aut są zbliżone, mimo wskazanych wcześniej różnic w pojemności skokowej. Aby Mercedes mimo mniejszej pojemności mógł dorównać znacznie większym jednostkom silnikowym, Niemcy zastosowali kompresor mechaniczny. Dzięki temu rozwiązaniu niemieckie auto pierwszą setkę osiąga po ośmiu przecinek dziewięć dziesiątych sekundy, a prędkość maksymalna wynosi aż dwieście trzydzieści dwa kilometry na godzinę. W tej materii Honda prezentuje się nieznacznie gorzej. Przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę zajmuje jej równe dziewięć sekund, a prędkość maksymalna, jaką deklaruje producent, to dwieście dwadzieścia kilometrów na godzinę. Przy bardziej powściągliwym operowaniu pedałem gazu, na trasie Mercedes potrafi się zadowolić siedmioma i pół litra benzyny bezołowiowej na sto kilometrów. Są to wartości nieosiągalne dla Hondy, która nawet przy spokojnej jeździe na trasie nie jest w stanie zejść poniżej dziesięciu litrów. Japoński samochód może być za to zasilany benzyną dziewięćdziesięciopięciooktanową. Mercedes zaś wymaga dziewięćdziesiątki ósemki. Większe zużycie paliwa Hondy rekompensuje wyższą kulturą pracy i przyjemniejszym brzmieniem. Pora na koszty. Oba samochody w testowanych przez nas wersjach są cenowo zbliżone. Kosztują w granicach stu dziewięćdziesięciu tysięcy polskich nowych złotych. Już sam ten fakt świadczyć może, że mamy do czynienia z autami elitarnymi. Honda rozpieszcza swoich pasażerów wyposażeniem z zakresu komfortu, Mercedes zaś pewne braki w tym zakresie stara się rekompensować wyższą dbałością o bezpieczeństwo swoich pasażerów. Poza lepszym wyposażeniem japoński samochód ma jeszcze jedną niebagatelną zaletę w stosunku do limuzyny z gwiazdą na masce. Chodzi o mniejsze niż w przypadku Mercedesa zainteresowanie ze strony amatorów cudzej własności. Mercedes zaskakuje. Dodajmy, negatywnie. Zaledwie roczną gwarancją mechaniczną i również roczną na perforację blach. Naszym zdaniem Niemcy podeszli zbyt zachowawczo do udzielania rękojmi z tego tytułu. Sądzimy, że renoma niemieckiego producenta pozwoli nam jednak jeszcze długie lata nie martwić się problemem korozji nadwozia. Honda swoim nabywcom oferuje trzyletnią gwarancję mechaniczną i sześcioletnią perforacyjną.
Oferta Hondy przyciągnąć może raczej statecznych klientów, którzy preferują bardziej zachowawczą stylistykę i żywią mniejsze obawy o to, że samochód zostanie im skradziony. Mercedes jest zdecydowanie bardziej awangardowy, nie tylko pod kątem stylistyki, ale również jeśli chodzi o aspekt dotyczący silnika i wyrafinowanych systemów zakresu wyposażenia. Oba pojazdy są bardzo zbliżone w kwestii osiągów i cen. Wybór pomiędzy modelami będzie więc się dokonywał w sferze filozofii, którą wyznaje przyszły właściciel, gdyż obie testowane limuzyny stoją na bardzo wysokim poziomie.
Dobrze.
Chyba tak. Dobra, mamy to.
Macie jakiś nożyk albo coś?
Mam, chłopie, ja mam Swissa. Czekaj, pokażę tutaj te nasze trzy samochody.
Dzień dobry Państwu. Jan Garbacz, witam Was w ekskluzywnej audycji programu motoryzacyjnego telewizji Radykalnych Kierowców.
Telewizja to jest, e, jak to mówią anglosasi, making of.
Tak,